Zadanie dziewiętnaste, matura dwa tysiące dziewiętnaście, poziom podstawowy, czerwiec. Suma długości wszystkich krawędzi sześcianu jest równa dziewięćdziesiąt sześć. Pole powierzchni całkowitej te, tego sześcianu jest równe. No to pole powierzchni całkowitej. Pole powierzchni całkowitej to są dwa pola podstawy plus cztery ściany boczne, no bo mówimy o sześcianu. Cztery pola ścian. No a sześcian ma w sumie wszystko takie same. Tu jest a kwadrat i tam jest a kwadrat. No to w sumie wychodzi na to, że to będzie sześć a kwadrat. No bo tu cztery a kwadrat, tu dwa a kwadrat. No sześć a kwadrat. Ale suma długości wszystkich krawędzi sześcianu. No i chyba jednak sobie to narysuję. Jest sobie sześcian. Hop, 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 hop. No. Wszędzie jest A. Czyli można by było po, po, zauważyć, że krawędzi mamy cztery w podstawie, cztery w drugiej podstawie i cztery w wysokości, czyli w sumie mamy trzy miejsca po cztery a, czyli w sumie wychodzi na to, że mamy dwanaście a, to jest suma wszystkich krawędzi, a to się równa dziewięćdziesiąt sześć. W takim razie dziewięćdziesiąt sześć podzielone na dwanaście wychodzi pięknie, że jedna z nich ma osiem. W takim razie mamy A, A, A kwadrat to jest sześćdziesiąt cztery, czyli sześć razy sześćdziesiąt cztery i wychodzi, nasze, wychodzi na to, że nasza pole powierzchni całkowitej to jest trzysta osiemdziesiąt cztery, bo to jest razy. I to jest odpowiedź C.